Mam na imię Kamila i zawsze uwielbiałam wyjeżdżać, choć niekoniecznie daleko. Tym razem pojechaliśmy w grupie znajomych do małego mazurskiego miasteczka, Mikołajek. Niby nie pierwszy raz, a jednak wszystko wydawało się inne. Może to przez ten duszny, lepki upał, który nie opuszczał nas nawet po zachodzie słońca. Domek, który wynajęliśmy, był stary, drewniany, z werandą i skrzypiącymi schodami. Miał swój urok, ale przestrzeni tam było jak na lekarstwo. Spało nas dziewięcioro, część na podłodze, część na kanapach. Mnie przypadła malutka sypialnia na piętrze z oknem wychodzącym na jezioro. Niby luksus, ale w środku było jak w saunie. Wentylator działał jak stary traktor, głośno i byle jak. Klimatyzacji brak. Tego wieczoru założyłam lekką sukienkę na ramionczkach, białą, lekko prześwitującą w świetle księżyca, i rozpuściłam włosy. Po kąpieli czułam się choć trochę odświeżona. Usiadłam na łóżku, z nogami podciągniętymi pod brodę i przeglądałam Instagrama, próbując nie słuchać, jak ktoś chrapie piętro niżej. Wiatrak warczał jednostajnie, a przez uchylone okno wpadał zapach wody i ziół z ogrodu. W pewnym momencie usłyszałam kroki. Skrzypnięcie podłogi, ciche, ostrożne. Zamarłam. Kiedy zerknęłam w stronę drzwi, zauważyłam cień. Ktoś zajrzał do pokoju. Poznałam go po głosie, zanim dobrze zobaczyłam twarz. Nie śpisz jeszcze? Zapytał półgłosem Mateusz, przyjaciel mojego brata. W takim upale? Zapomnij, uśmiechnęłam się lekko i odchyliłam włosy z karku. Mati wszedł bez pytania. Miał na sobie tylko krótkie spodenki sportowe, a jego ciało lśniło od potu. Przysiadł na skraju łóżka, spojrzał przez okno. Duszno jak diabli. Miałem nadzieję, że nie tylko ja nie mogę spać. No to miałeś rację. A wentylator? Zajął go Bartek. Twierdzi, że mu się należy za prowadzenie auta. Jasne. Mateusz parsknął cicho. Siedzieliśmy chwilę w milczeniu. W tej ciszy coś się kotłowało, coś innego niż rozmowy przy ognisku, niż głupie żarty na pomoście. Spojrzał na mnie. Zbliżył się trochę, ale nie dotykał. Czułam jego obecność na skórze. Ładnie wyglądasz tak, urwał. Zerknęłam na niego z ukosa. Tak jak? W mokrej sukience i z rozwianym włosem?
Właśnie tak, powiedział bez zawahania, a jego spojrzenie było jak dłonią po plecach. Milczenie znowu nas otuliło. Nie było nie. Wręcz przeciwnie, było jak czekanie na coś, co miało się dopiero wydarzyć. Moje kolana lekko dotknęły jego uda. Nie odsunęłam się. On też nie. Chyba źle, że tu przyszedłem, co? Zapytał cicho, ale bez odwrotu. To zależy, po co przyszedłeś, odpowiedziałam szeptem. Pochylił się jeszcze bliżej. Widziałam, jak jego rzęsy drgają. Poczułam jego dłoń na moim biodrze, lekki, nieśmiały dotyk, jakby sprawdzał, czy nie ucieknę. Nie uciekłam. Po prostu chciałem być blisko, wyszeptał, z twarzą kilka centymetrów od mojej. Nie odpowiedziałam. Zamiast tego pozwoliłam, żeby jego usta dotknęły moich. Ciepło, miękko, niespiesznie. Jakbyśmy mieli całą noc. Jego ręka przesunęła się na moją talię, a ja oparłam się o niego, czując jego oddech na szyi. To nie był pocałunek, który coś obiecywał. To był moment. Między dusznością a ciszą, między oddechem a drżeniem. Kiedy się odsunął, spojrzał na mnie tak, jakby coś właśnie się zmieniło. Dziękuję, że nie kazałaś mi wyjść, powiedział półgłosem, opierając głowę na moim ramieniu. Jeszcze nie wiem, czy to było mądre, odpowiedziałam, ale przytuliłam go delikatnie. Zasiedliśmy tak, tuląc się, jakby ciało było jedynym lekarstwem na ten skwar. Czułam jego dłonie, niepospieszne, nieśmiałe, po prostu obecne. Moje palce bawiły się końcówkami jego włosów. Byliśmy tam, w upale, bez słów, bez potrzeby tłumaczenia. Moje kolana dotykały jego uda, a moje stopy, w cienkich koronkowych skarpetkach, ocierały się o jego łydki. Lubiłam ten drobiazg, cichy, zmysłowy. Czułam się piękna, chociaż nikt inny mnie nie widział. Nie wiadomo, kiedy usnęliśmy. Obudziliśmy się dopiero wtedy, gdy przez okno wlało się blade światło poranka. Mateusz już nie był przy mnie. Tylko poduszka obok była jeszcze ciepła. Gdy zeszłam do kuchni, siedział przy stole i mieszał herbatę, jakby nic się nie stało. Ale spojrzał na mnie inaczej. I ja też już wiedziałam, że coś się wydarzyło. Coś, co jeszcze nie miało imienia. Następnego dnia pogoda się zmieniła. W powietrzu czuło się napięcie, jakby burza wisiała tuż nad naszymi głowami. Powietrze było jeszcze bardziej gęste niż poprzedniego wieczora. Zeszłam na śniadanie w luźnej lnianej koszuli i krótkich, kremowych spodenkach. Gołe stopy, włosy upięte niedbale w kok, a na szyi delikatny naszyjnik z bursztynem, pamiątka po babci. Czułam się trochę naga, ale też prawdziwa.
Mateusz siedział na werandzie, popijając kawę z dużego kubka. Kiedy mnie zobaczył, skinął głową i uśmiechnął się z tym cichym spokojem, który już znałam. Nikt z naszej paczki nie wiedział, co wydarzyło się w nocy. I chyba tak miało zostać, przynajmniej na razie. Przysiadłam się do niego, lekko muskając ramieniem jego ramię. Przez chwilę tylko patrzyliśmy na jezioro. Czasem cisza bywa bardziej pełna niż rozmowa. Dobrze spałaś? Zapytał w końcu. Zaskakująco tak, odpowiedziałam, patrząc na jego dłonie trzymające kubek. Miał długie palce, mocne, ale spokojne. Lubiłam na nie patrzeć. Ja też. Uśmiechnął się. Choć rano było dziwnie cicho bez twojego telefonu, który zawsze pika. Parsknęłam śmiechem. Chyba miałam zajęte ręce. Popatrzył na mnie spod rzęs, jakby niepewny, czy wolno mu się roześmiać. Ale zrobił to. I w tym śmiechu było coś naszego. Po śniadaniu wszyscy rozeszli się na spacer po okolicy albo zostali przy kartach. Ja wyszłam sama. Potrzebowałam kilku minut dla siebie. Szłam powoli przez ścieżkę przy lesie, buty miałam w ręce, a trawa łaskotała mnie po stopach. Przypomniałam sobie, jak Mateusz dotykał mojej talii. Te jego delikatne, ale zdecydowane ruchy. To nie było nic wielkiego, a jednak wszystko. Nagle usłyszałam, jak ktoś mnie woła. Odwróciłam się, to był on. Biegł boso, z koszulką przewieszoną przez ramię. Zatrzymał się obok mnie, lekko zdyszany. Myślałem, że cię zgubiłem. Po prostu chciałam poddychać sama, uśmiechnęłam się, ale czułam, jak serce mi przyspiesza. Ale nie przeszkadzasz. Chyba lubię ci nie przeszkadzać, odpowiedział. I wtedy zaczęło kropić. Deszcz był ciepły i niespodziewany. Pierwsze krople osiadły na moich ramionach i włosach. Mateusz spojrzał na mnie i bez słowa objął mnie w talii, przyciągając delikatnie. Przemokniesz, powiedział. I co z tego? Odpowiedziałam, patrząc mu w oczy. Przesunął dłonią po moim karku. Moja koszula lekko przykleiła się do skóry. Czułam, jak przez materiał jego dłoń zostawia ciepły ślad. Ten gest był niewinny, ale we mnie rozpalił wszystko, co próbowałam uciszyć. Nie wiem, co się z nami dzieje, powiedział cicho.
Ja też nie. Ale nie przerywajmy, odpowiedziałam szeptem, czując jego czoło oparte o moje. W tym deszczu staliśmy blisko. Moje palce zacisnęły się na jego biodrze, jego ręka sunęła powoli po moim plecach. I wtedy poczułam jego usta na szyi. Lekkie, jak dotyk liścia, ale dreszcz, jaki przeszedł przez moje ciało, był prawdziwy. Chciałam więcej, ale też bałam się granicy. I on to wyczuł. Wróćmy, zanim ktoś nas zobaczy, szepnął. A chcesz, żeby ktoś zobaczył? Odpowiedziałam. Spojrzał na mnie z iskrą w oczach, ale nic nie powiedział. Złapał mnie za rękę. I to było bardziej znaczące niż każdy pocałunek. Trzymał mnie tak, jakby nie chciał puścić. I rzeczywiście nie puścił aż do drzwi domku. Wieczorem siedzieliśmy z innymi przy ognisku. Nikt nie wiedział, co między nami się działo. Ale kiedy nasze spojrzenia spotkały się przez płomienie, wiedziałam, że i on, i ja byliśmy już gdzie indziej. A kiedy noc zapadła i wszyscy rozeszli się do łóżek, w moim pokoju czekała już poduszka i obok niej cicha obecność Mateusza. Nie powiedzieliśmy ani słowa. Po prostu byliśmy. Trzeciego dnia pogoda się ustabilizowała, ale coś innego w powietrzu się zmieniło. Między mną a Mateuszem wytworzyła się niewidzialna nić, napięta, drażniąca, ale też podniecająca. Nie dotykaliśmy się przy innych. Nie potrzebowaliśmy. Wszystko było w spojrzeniu, w gestach tak prostych, że tylko my rozumieliśmy ich znaczenie. Po południu pojechaliśmy wszyscy na rowerach do pobliskiego Rucianego Nidy. Tamtejszy port miał coś z letniego snu, zapach smażonych ryb, drewniane pomosty, dzieci chlapiące się w wodzie. Założyłam krótką spódnicę z żansu i cienką bluzkę z długim rękawem, przewiewną, ale lejącą się na ciele. Białe trampki i delikatne kolczyki w kształcie księżyców. On miał na sobie lnianą koszulę, rozpiętą na dwa guziki i szorty. Patrzył na mnie inaczej. Czasem z uśmiechem, czasem z głodem. Kupiliśmy sobie po lodzie i przysiedliśmy na końcu mola. Reszta ekipy poszła dalej. Zostaliśmy tylko we dwoje, nogi zanurzone w wodzie. Lubisz takie miejsca? Zapytał nagle. Gdzie pachnie wakacjami i wspomnieniami dzieciństwa? Jasne. A ty? Lubię, kiedy jesteś obok, odpowiedział.
Nie musiał mówić więcej. Wyciągnął rękę i poprawił kosmyk moich włosów. Jego palce musnęły moją skroń, potem żuchwę. Pochylił się powoli, ale tym razem nie pocałował. Tylko oparł czoło o moje. Przymknęłam oczy. W słońcu i zapachu wody czułam jego oddech i to, jak jego kolano dotyka mojego. Chcesz wracać z nimi, czy przejdziemy się jeszcze? Zapytał. Odpowiedź była oczywista. Zeszliśmy z mola i poszliśmy wzdłuż brzegu, przez zagajnik i łąkę. Nikt nas nie szukał. Nikt się nie spodziewał, że znajdziemy miejsce, o którym nikt nie mówi. A jednak znaleźliśmy, stara, porzucona łódź rybacka, przewrócona do góry dnem, służyła teraz jako schronienie przed wzrokiem ludzi. Usiedliśmy pod nią, w cieniu, w ciszy, a potem on zdjął moją trampkę. Delikatnie, palcami. Patrzył na moją stopę z czymś, co trudno opisać. A potem wziął ją w dłonie i po prostu trzymał, jakby to był jakiś sekret. W tym geście było coś osobistego. Intymnego. Pieszczota bez erotyzmu, a jednak głęboko zmysłowa. Masz bardzo kobiece stopy, wyszeptał, nie spuszczając wzroku. Zaśmiałam się cicho. Ty to masz dziwne fetysze. Tylko kiedy chodzi o ciebie, odpowiedział. To był moment, w którym granice zaczęły się przesuwać. Pochylił się i pocałował mnie, nie usta, nie szyję. Moje ramię. Powoli, jakby wcale nie chciał iść dalej. A potem przytulił mnie z tyłu, objął całą sobą, jakby chciał mnie schować w swoich ramionach. Czuję, że to się wymyka spod kontroli, wyszeptał. A może wreszcie coś jest prawdziwe? Odpowiedziałam, czując, jak jego palce błądzą po mojej talii. Leżeliśmy przez chwilę w tej łodzi cieniu. Moje ciało wtulone w jego. Oddychałam powoli, jego dłoń na moim biodrze, delikatna i spokojna. W cieniu łodzi czułam się bezpieczna. Ale też drżałam. Będzie problem, jeśli to wyjdzie, powiedział w końcu. Z kim? Z Bartkiem? Z moim bratem? Z nami? Zapytałam. Nie odpowiedział. Tylko pocałował mnie w kark. Tak cicho, że świat wokół jakby zamilkł. Gdy wracaliśmy do domku, byliśmy inni. Milczący, ale nie obcy. Spojrzenia mówiły za nas. Wieczorem, wśród śmiechów przy grillu, nikt nie podejrzewał, że kilka godzin wcześniej, w cieniu starej łodzi, rozgrywał się nasz własny świat. Ale ja pamiętałam każdy dotyk. Każde drżenie. I wiedziałam, że Mateusz też.
Nie spałam prawie całą noc. Leżałam w swoim łóżku, słysząc śmiechy i kroki dochodzące z dołu. Wszyscy jeszcze siedzieli, pili, śpiewali stare polskie szlagiery. Ja udawałam zmęczenie. W rzeczywistości nie mogłam się uspokoić. Każde wspomnienie z dzisiejszego popołudnia pod skórą pulsowało jak sekret, którego nie da się zatrzymać. Założyłam na siebie cienką koszulkę nocną, sięgającą do połowy uda, z koronką na dekolcie, ledwo zakrywającą ramionczka stanika. Była jasno-szara, chłodna w dotyku, ulubiona. Włosy związałam w wysoki koczek, a na nadgarstku nosiłam cienką, srebrną bransoletkę, jedyny dźwięk w pokoju, kiedy poruszałam ręką. Nagle usłyszałam skrzypnięcie drzwi. Powolne. Znajome. Mateusz. Wiedziałam to jeszcze zanim go zobaczyłam. Uchylił się, nie pytając, tylko spojrzał. Był w ciemnej, bawełnianej koszulce i spodenkach. Jego oczy, jakby pytające, mogę, choć ciało już mówiło muszę. Wsunął się do pokoju, zamykając drzwi za sobą. Nie powiedzieliśmy ani słowa. Patrzył na mnie długo, z tym napięciem, które można przeciąć nożem. Dziś nie będę tylko trzymał cię za rękę, powiedział cicho, niemal błagalnie. Usiadł obok mnie na łóżku. W pokoju było półmrok. Tylko delikatne światło z latarni na zewnątrz wpadało przez okno. Widziałam jego twarz w tym świetle, skupioną, prawdziwą. Położyłam dłoń na jego klatce piersiowej. Serce biło mu tak samo szybko jak moje. Pocałował mnie, tym razem głęboko, zachłannie, ale z szacunkiem. Jego dłoń przesuwała się po moim udzie, nieśmiało, ale pewnie. Koszulka nocna sunęła się trochę z ramienia. Nie poprawiałam jej. Mateusz oparł czoło o moje. Nie powinienem tu być. A jednak jesteś, odpowiedziałam, zamykając oczy. Zsunął się niżej, pocałował moje kolano. Później drugie. Miałam na sobie cienkie, niemal przezroczyste rajstopy, fikuśne, z delikatnym wzorem. Uśmiechnął się do nich, jakby były małym prezentem tylko dla niego. Ty wszystko robisz zmysłowo, nawet nie wiedząc, szepnął. A ty za dużo mówisz, kiedy powinieneś całować. Zrobił dokładnie to. Czas płynął inaczej. Bez pośpiechu, bez gwałtowności. Dotykał moich dłoni, palców, szyi, jakby chciał je zapamiętać. Gładził moje łopatki przez cienki materiał koszulki, a ja zamykałam oczy i zostawiałam głowę na jego ramieniu. Byliśmy ubrani, a jednak nadzy. W dotyku, w oddechu, w myśli. Jego obecność była jak woda, otulająca, wszechobecna, potrzebna.
Co będzie jutro? Zapytałam cicho, leżąc obok niego, z głową na jego ramieniu. Nie wiem. Może to, że znowu tu będę. Albo nie będę mógł. Ale dziś jesteśmy. Zasnęliśmy razem. Pierwszy raz naprawdę. Bez pośpiechu, bez strachu, że ktoś usłyszy. Ale nad ranem obudziło mnie pukanie do drzwi. Trzy ciche stuknięcia. A potem głos Bartka. Kamila? Śpisz? Musimy pogadać. Zamarłam. Mateusz spojrzał na mnie z przerażeniem. Wstał bez słowa, ukrył się za szafą. Ja poprawiłam koszulkę i otworzyłam drzwi. Co się dzieje? Zapytałam z udawaną sennością. Możemy pogadać na chwilę? Na zewnątrz? Serce waliło mi jak młot. Co wiedział? Co widział? Stałam na werandzie owinięta szarym swetrem, który zarzuciłam w pośpiechu. Bartek siedział na schodkach, z kubkiem kawy w dłoni, patrząc w dal. Powietrze było już inne, chłodniejsze, pełne ciszy i napięcia. Kamila, zaczął, nie patrząc na mnie. Wiem, że coś jest między tobą a Mateuszem. Zamarłam. Serce znów przyspieszyło. Nie wiem, o czym mówisz. Spojrzał na mnie wtedy po raz pierwszy. Zbyt spokojnie. On znika w nocy. Ty też. Wasze spojrzenia, nie jestem ślepy. Usiadłam obok niego. Zimno drewna wchodziło przez cienki materiał moich spodenek od piżamy. Pod swetrem wciąż miałam koszulkę nocną, ale nie mogłam teraz wracać do pokoju. Mateusz pewnie nadal był tam, cicho jak cień. Nie planowałam tego, Bartek, powiedziałam szczerze. Ale to się stało? Pokiwałam głową, powoli. Nie dało się już ukrywać. Coś się zmieniło. Nie tylko między mną a Mateuszem, ale też we mnie. Bartek milczał dłuższą chwilę. Znam go całe życie. I nie sądziłem, że będzie taki głupi, by zakochać się w siostrze kumpla. Zakochać się. To słowo wciąż brzmiało w moich uszach, nawet gdy on już wstał i odszedł w stronę jeziora. Wróciłam do pokoju. Mateusz stał przy oknie, blady, z rękami w kieszeniach. Usłyszałem, powiedział. Podeszłam do niego i objęłam od tyłu. Nic się jeszcze nie skończyło. Odwrócił się i spojrzał mi w oczy. Ale może się skończyć szybciej, niż myśleliśmy. Tamtego dnia nad jezioro nie poszliśmy. Leżeliśmy na łóżku, w ciszy.
Dotykał mojej dłoni. Patrzyliśmy w sufit, jakby próbując go rozczytać jak mapę. Gdybyś miała wybór, zaczął. Już wybrałam. Ale co, jeśli to tylko lato? Jeśli wrócisz do Warszawy i wszystko zniknie? Zamilkłam. On miał rację. Wszystko, co nas otaczało, było jak sen, gorący, lepkim zapachem jeziora, niedokończonymi rozmowami, szeptami w nocy. A jednak... Wieczorem zaplanowano wspólne ognisko na pożegnanie. Ktoś wrzucał do ognia stare kartki z życzeniami, ktoś inny grał na gitarze. Włożyłam sukienkę, której jeszcze nie nosiłam, ciemnogranatową, z odkrytymi ramionami, do połowy łydki. Związałam włosy w warkocz, który opadał na jedno ramię. Buty na cienkim pasku, srebrne kolczyki. Chciałam wyglądać pięknie. Dla siebie. Dla niego. Mateusz nie siadał obok. Był z Bartkiem. Ale co jakiś czas patrzył. Te spojrzenia mówiły wszystko. Pod koniec wieczoru podszedł. Wziął mnie za rękę. Milcząco. Bez słów. Zaprowadził mnie do pomostu. Noc była chłodna. Niebo czarne, pełne gwiazd. Jezioro gładkie jak lustro. To nasza ostatnia noc tutaj, powiedział. Ale nie chcę, żeby to była ostatnia noc z tobą. Podszedł bliżej. Objął mnie, a potem uklęknął przede mną. W pierwszej chwili myślałam, że żartuje. Ale nie. Wyciągnął z kieszeni cienki pierścionek, nie pierścionek zaręczynowy, tylko prosty, z niebieskim kamieniem. To nie oświadczyny, uśmiechnął się smutno. To tylko znak. Że ja, naprawdę. Założył mi go na palec. Milczałam, bo głos uwięzł mi w gardle. Potem wstał, przytulił mnie, pocałował w skroń. A teraz idź pierwsza. Nie chcę, żeby Bartek widział nas razem. Jeszcze nie teraz. Odeszłam. Powoli. Każdy krok brzmiał jak echo. Kiedy weszłam do pokoju, zamknęłam drzwi. Usiadłam na łóżku. Spojrzałam na dłoń z pierścionkiem. I wtedy telefon zadzwonił. S M S. Od nieznanego numeru. Lepiej uważaj, Kamila. Nie wszystko, co ciche, zostaje w ciszy. Zadrżałam. Kto to był? Skąd wiedział? Czy ktoś nas widział?